Cześć! Dzisiaj Wam opowiem o podstawowych zasadach bezpieczeństwa na strzelnicy, czyli systemie B L O S. Literka B L O S, każda z nich oznacza dane słowo. Literka B, broń. Każdą broń traktujemy jak załadowaną i gotową do strzału do momentu jej sprawdzenia, czyli sprawdzenia stanu jej rozładowania. L, lufa. Lufę zawsze kierujemy w stronę bezpieczną. W przypadku naszej strzelnicy będzie to kierunek kulochwytu i tylko kulochwytu. Literka O, otoczenie. Musimy być świadomi tego, co jest przed naszym celem, za oraz w jego bezpośrednim sąsiedztwie. To, że trafię w papier, to nie znaczy, że kula wyląduje w kulochwycie, może trafić też w ścianę, więc uwaga. Literka S. Palec na spuście kładę dopiero w momencie, kiedy wszystkie pozostałe warunki są spełnione. Jestem gotowy do oddania strzału. Dostałem też pozwolenie ze strony prowadzącego strzelanie. Znając te zasady, mając zielone światło, możemy przystąpić do strzelania. Uwaga, strzelanie!